Wyzwania rynku pracy to jest ten temat, o którym chciałbym porozmawiać. Ja już dzisiaj cytowałem Keynesa, który o bezrobociu technologicznym mówił jako o chorobie drugiej rewolucji przemysłowej. Mamy czwartą rewolucję przemysłową. Jak rozumiem, ta choroba nam nie grozi.
Znaczy to jest taka choroba, to jest taka teza, która pojawia się i tutaj użyję bliskiego określenia, jak lewiatan, taki wąż morski wychodzi, pojawia się co jakiś czas. Natomiast myślę, że, że nam zdecydowanie nawet nie grozi. Dobrym, dobrym przykładem tego jest chociażby polityka gospodarcza dwadzieścia trzydzieści ministra gospodarki Niemiec, która został taki dokument wydany wiosną tego roku, w której, w której oni również po dużej analizie piszą, że przemysł cztery zero, nowe technologie i robotyzacja, uwaga, będą tworzyły nowe miejsca pracy dla obywateli Niemiec. Także ta opowieść o tym, że roboty zabiorą nam pracę, jako inżynier robotyki potwierdzam, że nie zabiorą, nie w najbliższej przyszłości i być może nawet nie naszym dzieciom do końca, więc one zmienią świat. Natomiast to, to, to będą elementy wykluczenia technologicznego w niektórych zawodach, natomiast rynek wciąż będzie potrzebował nas, naszych dzieci, naszych wnuków.
To odrobinę kontynuując poprzedni panel jeszcze, zamknęliśmy go ze względów czasowych na takim etapie, kiedy rozmawialiśmy o wynikach zawartych także w raporcie. sześćdziesiąt pięć procent dzieci zaczynających dziś naukę będzie pracowało w zawodach, których jeszcze nie ma.
No i to, to może dobrze, to może dobrze, to tylko temat jest taki, że powinniśmy w związku z czym uczyć ich czegoś innego niż tego, czego uczono mnie. Ja mam, ja mam dzisiaj, to tylko powiem to krótko obrazkiem, ja mam dwunastoletniego syna i muszę przyznać, że szału dostałem w ubiegłym roku, kiedy musieliśmy razem wkuwać Pojezierza, Przymorza i Pomorza polskie na pamięć, rzecz, której ja sam się uczyłem, kiedy byłem w jego dwunastoletnim wieku, więc tego nie powinniśmy już ich uczyć.
To czego i jakie to wyzwanie? Do rzeczy Amazonki też nie.
Do rzeczy Amazonki to oni sobie mogą zupełnie spokojnie znaleźć i znajdują to sobie bardzo sprawnie w, w mediach. Natomiast oczywiście mówimy, tylko kłopot jest taki z tym naszym panelem, że powiemy sobie to samo, co rok temu, dwa lata temu, pięć temu.
W trakcie sprawdzianu bardzo często.
Musimy ich uczyć współpracy, nie uczymy. Musimy ich współuczyć, uczyć, gdzie znajdować wiedzę, nie uczymy. W związku z czym ja bym proponował, żeby zrobić następny panel, nie ze mną, nie w temacie tego, jakie są, jakie, jakie to będą, jakie to są potrzeby, bo my te potrzeby już znamy i wiemy, że mamy tych ludzi uczyć, znaczy tych młodych ludzi uczyć uczenia się. Natomiast w praktyce mówimy to i powtarzamy, a, a, a tak naprawdę Pomorza, Przymorza i Pojezierza są tłuczone programowo i niestety niewiele się zmienia. Znaczy zmieniają się takie elementy, znów powiedziałbym, mody, czyli ja będę używał tego mojego dwunastoletniego syna. Jego teraz uczę się nie kodowania, bo kiedyś jeden z ministrów bieżącego rządu chciał robić programy dofinansowania naukę kodowania dla młodzieży i szybko mu wytłumaczono, że P R-owo będzie lepiej brzmiało, jeśli nazwie to jednak programowaniem. Więc teraz jest, teraz oczywiście mój syn jest uczony programowania, przy czym ja programistów jako znów inżynier politechniki traktuję trochę jako hydraulików dwudziestego pierwszego wieku, czyli to osoby, które kodują, To znów to nie jest ta wartość dodana. To, to jest coś, co zostanie zautomatyzowane. Ja już samopiszące się programy, to nieskromnie powiem, pisywałem w początku lat dziewięćdziesiątych. One co prawda nie były bardzo inteligentne, ale już coś potrafiły. Więc dzisiaj stosujemy takie protezy nowoczesności, czyli tłuczemy Pomorza i programowanie.
Ale to, czy to, to pokolenie, ja myślę, że ma tego świadomość. Ja tu sięgnę znowu po przykład mój rodzinny. Mój syn kiedyś zastanawia się, mówi, tato, w sumie to ja nie wiem, co ja w życiu będę robił. Ja mówię, no jak? Programujesz, znasz języki kodowania. On mówi, no dobrze, no ty znasz angielski, co z tego? Znaczy dla tego pokolenia znajomość tych umiejętności to jest, to jest tylko jeden z wielu elementów, które jest oczywiste.
Tak, no tylko to jest znów, to jest system, system edukacji i jeśli pozostajemy w tym takim duchu osobistym, to dla odmiany moja osiemnastoletnia córka zaczyna studiować liberal arts, czyli sztuki wyzwolone w Polsce to jest artes liberales na, na uniwersytecie, zdaje się.
Sztuki wyzwolone. Jak w Collegium Civitas.
I to jest, i to jest niesamowite, ponieważ jest to, jest to, kiedy ja się temu przyjrzałem, myślę sobie, o właśnie, dwudziesty pierwszy wiek to jest to, dać dzieciakom dwa trzy lata takich poszukiwań wśród różnych, wbrew pozorom, bo tam można wybrać statystykę, można, można wybrać politologię, można wybrać historię, historię sztuki, natomiast dajmy dzieciakom, czy młodzieży już, takiej starszej młodzieży nawet, możliwość otwierania sobie mózgu i później pozwólmy im dać kierunki, w których się wyspecjalizują. To wszystko wiemy, w praktyce to się nie dzieje. Czyli tłuczemy, robimy, z, jak to bardzo mi się podobało, cytat z jakiejś nauczycielki w rozmowie, w wywiadzie, bo proszę pana, my tu w tej szkole musimy z dzieci robić uczniów. No i właśnie robimy z dzieci uczniów, wtłukujemy ich w ten, w ten system niezmieniony tak naprawdę od wielu lat. Oczywiście mamy świetnych nauczycieli, w ostatnich trzydziestu latach powstało wiele ciekawych inicjatyw, budujemy olimpijczyków, ale znów tych olimpijczyków budujemy w wertykalach, czyli oni sobie pójdą w jakąś tam matematykę, programowanie, bardzo jesteśmy z tego dumni, zapominamy bardzo mocno o tych naukach miękkich i tych umiejętnościach. I mówimy, że są potrzebne miękkie umiejętności, a, a ambicjonalnie twierdzimy, że będziemy budować tylko mechatroników i inżynierów.
Ale tu pan dotknął moim zdaniem clue, ale może się mylę. Jak wielokrotnie powiedziałem, jestem dziennikarzem, więc mogę się mądrzyć na każdy temat. Czy to nie jest tak, że dzisiaj szkoła powinna się tylko skupić na miękkich umiejętnościach, bo dziś uczniowie pierwszej klasy liceum, już nie mówię szkoły podstawowej, już są, jeżeli mają się trzymać ścisłej wiedzy, już są do tyłu w stosunku do rozwoju cywilizacyjnego.
Znaczy, ja, ja myślę, że tą szkołę...
Te narzędzia przyjdą z czasem, to jest to uczenie się, przed chwilą rozmawialiśmy w panelu, przez całe życie.
Ja myślę, że, że my nie doceniamy rozwoju dzisiejszej młodzieży i ona już coraz lepiej wie, czego chce i jak to osiągnąć. Znaczy, ja patrząc na wiek takich, to się kiedyś nazywało gimnazjum, dzisiaj się już nie nazywa, gimnazjaliści bardzo sprawnie buszują w internecie i wynajdują sobie olimpiady, które muszą zrobić, żeby powoli zacząć zbierać punktów do, punkty do tego, co chcieliby robić w przyszłości. Czyli oni de facto sami sobie sztukują system edukacji, wychodzą z tego systemu takiego właśnie, uczymy się po kolei tych pomorzy i wchodzą w system, gdzie trochę à la carte rozbudowują sobie rzeczy pod własną przyszłą karierę zawodową. Oni to robią, tylko dlaczego oni to muszą robić tylko ci najbardziej dynamiczni, tylko ci, którzy szukają w internecie?
i którzy do, do, dobierają sobie te olimpiady. Dlaczego system nie jest bardziej otwarty? To, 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 to niestety jest coś, tylko że my o tym mówimy, ja nie jestem specjalistą, ja też mogę o tym mówić bardzo długo, tylko że to już specjaliści od edukacji.
To dobra, recepta. Taki rynek pracy przyszłości, pana zdaniem.
No, rynek pracy przyszłości to jest przede wszystkim nie wiemy, jak on będzie wyglądał. Ten rynek pracy wymaga ludzi, którzy będą jednak potrafili liczyć. Czyli ja bym tą matematykę jednak zostawił. Z tymi, nie będę katował już tych pomorzy więcej. Nie wiem, czy to jest konieczne w czasach Wikipedii i Google'a, żebyśmy się, żebyśmy się tego uczyli. Natomiast jedną rzeczą jest to, jakich ludzi wyedukujemy, a drugie, nie wiem, czy pan ma na swojej agendzie, czy nie, to jakkolwiek byśmy ich nie edukowali, to i tak jest ich za mało, żeby wszystkie nasze potrzeby spełnić, tak?
No mam.
Czyli ja siłą rzeczy będę ewentualnie otwierał drogę na tematy migracyjne, pan redaktor wybiera, czy o nich mówimy, czy nie.
Mówimy o nich i to właśnie na koniec chciałbym, żebyśmy o nich porozmawiali. Zatrudnianie pracowników ze wschodu, czternaście procent pracodawców uważa, że uważało dwa lata temu, że zatrudnianie jest trudniejsze niż było pięć lat temu. Ponad połowa narzeka, że te trudności paraliżują ich funkcjonowanie.
Więc ja bym sprowadzał na rynek pracy dwa typy osób. Po pierwsze sprowadzałbym osoby takie, no nie chcę mówić pięćdziesiąt plus, bo jak mnie nazywają silver economy, mam pięćdziesiąt dwa lata, to mnie po prostu szlag trafia.
Już nie jest pan grupą komercyjną.
Ale tak, no właśnie, to, ale to należałoby przesunąć. Znaczy tak jak wiek emerytalny należy podnosić, tak moim zdaniem tą definicję silver economy należy trochę odpiąć od koloru włosów. Natomiast myślę, że przywrócenie na rynek osób, które są wykluczone zawodowo, to wcale nie jest tak skomplikowane. Znaczy, jeśli jesteśmy znów na przykładach rodzinnych, ja mojej siedemdziesięciokilkuletniej mamie kupiłem pierwszego smartfona pięć lat temu, który wydawał się być urządzeniem nie do przeskoczenia. Taki trend naturalny też, że tym osobom starszym kupować takie, takie ohydy z wielkimi guziorami do wyciśnięcia numeru do, na sto dwanaście albo do, do, do rodziny. Nie. Tym osobom dajemy smartfony. Ja mam bardzo wiele przypadków, że one w ten świat cyfrowy są absolutnie w stanie wejść, bo on jest coraz łatwiejszy. I w ten sam sposób zawodowo, moim zdaniem, istnieje absolutnie niezerowa możliwość konwersji osób do świata cyfrowego, do tych nowych zawodów, nawet jeśli one są w tej domenie silver economy. To jest jedna rzecz. O niej się w ogóle nie mówi. Coś tam.
No, zaczyna się mówić Silver Tsunami, to jest zjawisko bardzo dobrze opisane.
No tak, ale to raczej w kosztach, w wymiarze kosztów Zakładu Ubezpieczeń Społecznych niż rynku pracy. Natomiast, natomiast według mnie na rynku pracy jest, jest miejsce i tych ludzi można, znaczy nas pięćdziesiąt plus, można skonwertować, a nowoczesne technologie będą to jeszcze wzmacniały, bo takie rzeczy typu właśnie e, e, augmented reality, one pozwalają się nauczyć nowych zawodów, czy będą pozwalały nauczyć się zawodów.
Jeszcze raz, jakie reality?
Augmented reality, te wszystkie te, te google'owe i inne podobne parawirtualna, wzmocniona rzeczywistość, dobudowane instrukcje na, na przykład na, na, na okularach, one pozwolą tych ludzi doszkolić.
Wi- wirtualna rzeczywistość.
A druga rzecz to są oczywiście migranci. No i tych migrantów Potrzebujemy i to pilnie ich potrzebujemy, natomiast no, to, to jest dyskusja z administracją i takich paneli, w których brałem udział na temat.
Się ułatwi, ułatwia się zatrudnianie teraz.
No właśnie, mówi się, że się ułatwia.
To jest tylko formalność, zgłoszenie pracodawca zgłasza.
W praktyce tak, tak, tylko że, tylko że to jest kilka elementów. Dzisiaj pamiętajmy o tym, że jesteśmy na rynku konkurencyjnym, że dzisiaj w Polsce my jesteśmy bardzo dumni i mamy takie mesjańskie przekonania o tym, że Polska jest wymarzonym krajem Ukraińców i że oni z racji tego...
Panie prezydencie, Polska jest wymarzonym krajem wszystkich.
Tak. Natomiast ci Ukraińcy mają dzisiaj do wyboru Czechy i Słowację, gdzie zarobią trzydzieści do czterdziestu procent więcej i gdzie ten papierek na, na, na zatrudnienie będzie sześciomiesięczny, tylko dwuletni. W związku z czym ta nasza historia o tym, że mamy bliskość kulturową i że oni nie pojadą do Niemiec, bo tam Niemcy, to którzy do Niemców pojedzie, to, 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 to odpada, ponieważ Czesi i Słowacy,
U nas za chwilę będzie dziesięcioletnia perspektywa zatrudniania.
no, no miejmy, miejmy nadzieję, na razie o tym słyszymy, próbuje się od tego uciekać, mówiąc tutaj, to próbujmy ściągnąć Polaków z Kazachstanu. Dobrze, ściągnijmy ich, ale oprócz tego są duże, poza tym mamy już tych Ukraińców nie wystarczy do podzielenia się dla całej tej reszty Europy, która potrzebuje milionów pracowników, więc my siłą rzeczy słyszymy jakieś nowe tematy pod tytułem, przez chwilę Filipiny były modne i one chyba wciąż jeszcze są te Filipiny wymieniane, natomiast to jest taki, taki drobiazg, to jest rozmiar konsulatu i ilość okienek do stemplowania wiz Schengen dla tych Filipińczyków. Tak? Bo to raptem, to są takie bardzo przyziemne rzeczy. Dobrze jest zadeklarować, że jesteśmy otwarci, ale dobrze jest dobudować trochę okienek do wbijania wiz.
Jednym zdaniem, przyszłość widzi pan w jasnych barwach czy w takich szarych, szaro-szarych?
Znaczy ja, ja, ja myślę, że damy radę, bo myśmy zawsze, Polacy zawsze dawaliśmy radę naprawdę w najtrudniejszych momentach, więc y, damy radę. Natomiast no, czeka nas taki moment, moim zdaniem, spowolnienia y, na tym rynku, ponieważ konkurencja jest tak szybka, że my nie nadążymy z tą szybkością marketingu takiego imigracyjno-społecznego, żebyśmy dostateczną ilość tych pracowników, więc raczej widzę to krótkoterminowo jako, jako spowolnienie, a dalej damy radę.
Maciej Witucki, prezydent Konfederacji Lewiatan, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie